Co ty mówisz?
A dał
Edzio Rap? Co masz z tym wspólnego Edzio Rap, stary? On, on jest... No, ale nie wiem, co mam powiedzieć, stary. Cześć, siemaneczko, z tej strony Mrożon! Mrożon! Coś się święci, a święci się odmrożenie Mrożona. Styczeń to jest idealny czas na to. Ja pierdolę, jeszcze takiej przerwy nie było od istnienia tego kanału, a za chwilę będzie rok. Chuj. E, Diho, Kaz Bałagane, coś się święci, stary. Lecimy, lecimy. Od teraz będą pojawiały się trzy odcinki w tygodniu. Przez jakiś czas na pewno, więc let's go. Kurwa, ma, widzowie, stęskniłem się troszeczkę, ja pierdolę. Dobra, czekaj jeszcze raz, dobra, odpalaj to, odpalaj to. Dicha chyba nie było w ogóle na kanale jeszcze, stary. Bo on tylko o ruchaniu nawija, stary, i jakby to bym gadał tylko o tym pewnie, ale zobaczmy. Bo tu jest Kaz Bałagane jeszcze.
Siema Diho, ja słyszałem, że masz problem. Mają głosówki, mają screeny, wszystko mocne. Średnia lekko
Okej, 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 fajnie, fajnie. Ej, w ogóle Kaz Bałagane ma tak specyficzne flow. I ono jest, nie wiem czemu, ale takie pocieszne, stary. Siema Diho, słyszałem, że masz problem. Fajne, fajne. Ale, ale to jest, że mają mocne rzeczy na Dicha, tak?
problem, że masz
Czyli będzie jakiś tutaj follow-upik do zbierania brudów, kurwa?
problem. Mają głosówki, mają screeny, wszystko mocne. Średnia lekko gruba i przyprowadziła siostrę. Mają sprawę, pytają, czy numer kopsnę.
Co kurwa mogą mieć? Przecież dobrze się pilnuję ja.
Okej.
Dowody sprawdzam, telefony rekwiruję i nie jestem popek, żebym wszędzie machał chujem szmata. Chyba nie myśli,
Ja pierdolę, nie no, co to jest? Czy to jest opowieść o tym, że, że się kryje z tym, że, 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 że uprawia miłość, stary, znaczy taką cielesną tylko? Strzały w popka, stary, no jakby to, to nie jest dobre zachowanie, stary, wydaje mi się, nie? Machać chujem wszędzie, ale no co, no co. A w ogóle, kurwa, z live'a wygrał Bigcitylife, więc sprawdzajcie jego stilo, bo tak się nazywa ten numer.
No i mola, mola, mola.
Sprawdzajcie, wbijajcie, zostawcie troszeczkę miłości na powrót Mrożona, zostawcie troszeczkę mu miłości, stary.
Bo prawda musi, bo prawda w oczy kole.
I kurwa, sprawdzajcie, bo, bo się należy, stary. Chłop czekał miesiąc, stary, na drugą promocję u Mrożona,
Jak słyszę moje stilo, to sam łapię się za głowę i krzyczysz ja pierdolę.
którą wygrał oczywiście na live'ie, gdzie sprawdzamy numery. Nie, nie wiem, kiedy będzie taki live następny.
że mnie kurwa skanceluje.
Gorzej ona mówi, że zalałeś formę ziomek i że na pewno nie użyje Ela one. One są na dramę nastawione, nie mam one. Mówią, że naćpałeś się, że były nieświadome.
Jakaś bzdura taka mała kurwa z wydziaraną szyją?
Okej?
Nie, to blondynka i ma lekko krzywy kinol.
Okej?
Wiem, taka głupia z jeszcze głupszą siostrą Niną?
Tak, myśl co robić, zaraz robi się niemiło.
Okej, czyli to jest, stary, ogólnie numer opowiada o tym, że laska chciała go wrobić, tak? O to chodzi, stary? O to chodzi, że tutaj teraz trzeba na to uważać w dzisiejszych czasach, bo laski chcą zrobić dramę, stary, ale... A, kurwa. Pewnie wszystko zależy głównie od środowiska, w którym się otaczasz i w jakimi ludźmi się otaczasz. Kurwa, kurwa, to, to, to takie możesz mieć też problemy, stary, bo wydaje mi się, że tego typu kobiety są w konkretnych środowiskach, znaczy jest ich najwięcej w konkretnych środowiskach, nie?
Nie ma dicho, uwierz mi, że coś się święci. Bierz te zaliczki, bo zabiją ci zasięgi.
Okej, ale w ogóle <laughs> ten refren, nie? Na takim, na takich dwóch wokalach, które tworzą taką lekką harmonię i to jest, kurwa, czekaj.
Nie ma dicho, uwierz mi, że coś się święci. Bierz te zaliczki, bo zabiją ci zasięgi.
To jest kurwa albo jakaś kwarta, albo kwinta, nie, nie pamiętam tych takich profesjonalnych nazw, ale wydaje mi się, że to jest odległość siedemset centów, czyli te siedem tych kurwa punktów na programie jak masz i wtedy jest specyficzny, specyficzna harmonia, która y, często brzmi tak, aczkolwiek mogę pierdolić, bo to może być również pięćset, stary, ale to, nieważne.
Bierz te zaliczki, mordo weź te dzięki.
Ja nie jestem fanem tego typu harmonii, tak szczerze powiem, nie? Ale...
Zaliczki, bo zabiją ci zasięgi. Bierz te zaliczki, mordo weź te dzięki. Są konfidenci i są powołani biegli. Dicho coś się święci, dicho coś się święci.
Okej.
Powiedz co zrobiłeś, wiem, że nie jesteśmy święci. Dicho coś się święci, dicho coś się święci. Powiedz co zrobiłeś, wiem, że nie jesteśmy święci.
No nie jesteśmy święci, stary. Nikt nie jest święty, stary, ogólnie. Kurwa. No gra słów, przyjemna gra słów, święci, święci, tak.
Dobra mordo, to chuj będzie nie materiał, bo od dawna biorę leki, to nic nie ćpam. Jedna z drugą głupia szmata tylko ściemnia. To są takie, co się kręcą po backstage'ach. I daj spokój, one obie od Józefa, co wycierają deskę nosem po wucetach.
Ja pierdolę. Co ty mówisz?
A ta ładniejsza chyba jeszcze ma faceta i dopiero usunęła dziecko w Czechach.
Ja pierdolę. O czym ty gadasz? Mam nadzieję, że... Czy tak, tu są follow-upy do różnych sytuacji z internetów, aczkolwiek kurwa mać, mocne, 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 mocne! No ale tak, tutaj to jest krytyka takich chujowych zachowań, stary, ze strony kobiet bez skrupułów. Nie wiem, jak to nazwać, stary.
Ona mówi, że z kosza wyjęła gumę, że jest dziurawa i każdemu pokazuje. Mówi, że mam dość i że ciągle wymiot, że jest dziurawa i każdemu pokazuje.
Co ty mówisz?
Mówi, że mam dość i że ciągle wymiotuje. Mówi, że to twoje i na pewno nie usunie.
Ja pierdolę.
Przestań mordo, jak to pewnie guma.
Ale kurwa ciekawe, stary. Nie, nie, <laughs> no, nie wiem, co mam powiedzieć, stary. No mam nadzieję, że no nie mieliście takiej sytuacji, tak? No kurwa mać.
Mówi, że to twoje i na pewno nie usunie.
O.
Przestań mordo, jak to pewnie guma Edzia.
Co ty gadasz?
Mogłem podać, ale nie wsyp...
Edzio Rap? Co masz z tym wspólnego, Edzio Rap, stary? On, on jest, on jest, on nie robi takich rzeczy, stary. On jest, stary, porządny. To jest porządny człowiek, kurwa. Zostaw go.
Przestań mordo, jak to pewnie guma Edzia. Mogłem podać, ale nie wsypałem śledzia.
Ja ole, a to, aha, bo Edzio miał tą kobietę, która ma przeszłość, pracowała gdzieś tam na kamerkach, tak? I że to też wyzna... No dobra, stary, Ciężko się tu skupić na brzmieniu, bo te, te numery Kaz Bałagane i Diho, no to zazwyczaj one się skupiają gdzieś na tekstach, więc tutaj bardziej się skupiamy na tekście, bo brzmienie jest mniej więcej takie, jest takie samo i Diho też ma specyficzną nawikę, nie? Że no to nawet było coś takiego, nie? Że Diho robił numery Fagacie, pisał i było słychać, jak ona nawija, że to jest Dicha, nie? Wiesz, o co chodzi? Że jakby styl nawiki, styl tekstów, budowania tekstów i tego, jak ona ma to nawijać, chuj było słychać Dicha, nie? W tym wszystkim i normalnie tak, tak to wyglądało, więc...
Te gałgany chcą, by każdy o nich wiedział. Niech
Diho bardzo ma dużo porównań, nie? Że coś tam, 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 jak coś tam. Wiesz, o co chodzi?
to wyrzuci, no bo tylko się ośmiesza.
Dobra, czy co?
Chcą, by każdy o nich wiedział. Podać, ale nie wsypałem śledzia. Te gałgany chcą, by każdy o nich wiedział. Niech to wyrzuci, no bo tylko się ośmiesza.
Okej.
Siema Diho, uwierz mi, że coś się święci. Bierz te zaliczki, bo zabiją ci zasięgi. Bierz te zaliczki, mordo weź te dzięki. Są konfidenci, są
Ja zapomniałem, że tak chyba się przez tą maskę widzi, ale to chyba dobrze w tym, w tym przypadku.
powołani biegli. Diho coś się święci, Diho coś się święci. Powiedz co zrobiłeś, więc że nie jesteśmy święci. Diho coś się święci, Diho coś się święci. Powiedz co zrobiłeś, więc że nie jesteśmy święci.
Nie jesteśmy święci, nikt nie jest święty. Mocne! Mocne, stary! Krytyka szmaciarskich zachowań, stary, możemy to jasno chyba powiedzieć. Dziękuję, że jest, jesteście, jeśli jesteście. Ej, lecimy i spierdala. Wow, wow, ej, spokojnie.